Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i chciałem wam powiedzieć, że robię przerwę, nie wiem jeszcze do kiedy. I jeszcze mam wiadomość dla tych, co e, na serwerze moim będą grali od marca, to serwer będzie i na Discordzie tam później będą mody, które trzeba pobrać. I ogólnie jeszcze mapę jakąś szukam, jakąś w miarę fajną tam. No i tak jak mówiłem wcześniej, przerwę robię. Mo- może w marcu jakoś wrócę czy coś. No. I może też jakaś seria będzie z farminga, z tego serwera, ale jeszcze nie wiem. Ale póki co robię przerwę. A więc do kiedyś, jeszcze nie wiadomo dokładnie, to trzymajcie się. Cześć!